Dzień dobry, my w sprawie Q5.
Wstawiliśmy tu, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, Maciej Walczak.
Witam, Jacek.
Jacek Kobierecki, witam.
Audi SQ5 to samochód z 2015 roku. Napędza go silnik o pojemności 3 litrów i mocy 326 koni mechanicznych. Do tej pory SUV ze sportowym zacięciem pokonał 114 tysięcy kilometrów. Cena wywoławcza to 134 tysiące złotych.
Ja konkretnie przyjechałem po Audi, także nie będę wymyślał żadnego innego samochodu. Kolegę zabrałem, bo mam je studzić trochę, bo wie, że ja jestem wyrywny w zakupach, także może mnie ostudzić.
Dobra. Pewnie, zacznijcie sobie oglądać, panowie. Jakieś zróbcie sobie takie oględzinki po swojemu. Postaram się wam nie przeszkadzać. <laughs> Ale mówię, jest fajne nagłośnienie w tym aucie. No widać, że wyposażone też jest dobrze, są fotele szyte w karo. No jest to wszystko wiadomo, że to jest SK, tak? Także jest dźwignia.
Bardzo dobre, będzie pasowało do torebki.
No.
Jacku, będzie się podobał mojej żonie?
Na pewno tak.
To panowie dla żony kupujecie to auto, czy pan dla siebie?
Pan kupuje dla żony.
Tak?
Dla jednej żony, mojej.
Aha. <laughs> Ale dla byłej nie, dla obecnej.
Nie, dla jednej, jedynej.
<laughs> Dobra.
To żadnych przygód blacharskich, nic.
Nie, lakierniczo wszystkie elementy żeśmy sprawdzali, będziemy mogli też sobie to zweryfikować, są w oryginalnym lakierze.
Jakbyśmy mogli maskę prosić może, żeby nam otworzyć, dobra?
Dobrze, oczywiście. Wiadomo, że tu jest wszystko ładnie poukładane, zabudowane, także no.
To jest auto <clears throat> z Polski czy z importu?
To jest auto przywiezione. Przywiezione, zarejestrowane, już opłacone, ubezpieczone, jeździło już w kraju, ale nie jest to salon Polska. No wiadomo, no, u nas było ciężko kupić takie wersje. Dobra, zapalimy, jeżeli...
Odpalmy.
Gada ładnie.
No.
Idziemy jeszcze zobaczyć go z tyłu, jak chodzi na wydechach.
Co, ładnie brzmi, nie?
No, bulgocze pięknie. Bulgocze pięknie. Można bagażnik? O, panie Jacku, pan pozwoli na chwileczkę. Coś tu się pojawiło.
Ta-da-da-dam.
Przepraszam.
No, to niestety widzieliśmy, ale tak, no... Był ten samochód zabezpieczany, była kładziona powłoka, ale jakiś czas temu. I niestety, no tak się przyznam od razu już bez bicia, no bo, no mówię, jest auto całe w oryginale, także to jest duży plus, jest nielakierowane. Ale te dwa miejsca, bo pan zauważył tu, ale jest również tu, trzeba by było przepolerować. Gdzieś niestety troszeczkę no, wypaliła, odbarwiła ta kupa jakaś tam ptasia, która gdzieś tam spadła, no nawet takie ładne auto ptak nieraz osra, także to
Nie?
A niech mi pan powie, czy nóżką można bagażnik otworzyć.
Musiałbym...
Nawet nie wie pan, jak to jest dla kobiety ważne, żeby nóżką można było otworzyć, ale nie wiem, czy ten już miał.
Ale tu chyba nie ma.
Chyba nie ma. Czyli mamy tak, felgi do targowania, nóżka,
Się. Felgi.
Kupy.
kupy.
Na jakieś szpilki to opuścimy, no ale otwieranej klapy na nóżkę nie zrobimy.